Cześć wszystkim, z tej strony Mario i witam was w pierwszym odcinku z Don't Starve, czyli Nie Głoduj. No i tak, może na samym wstępie powiem wam, czym nagrywam tą grę. Grę nagrywam Camtasia Studio... Camtasia. Grę nagrywam Camtasia Studio 8, dlatego nagrywam Camtasia. Nie wiem, będzie zaraz pewnie ryć ze mnie, że Camtasia. No, że nie wiem, jak to się wymawia po prostu. Wiem. Dobra, tak więc nagrywam grę Camtasia, gdyż Fraps nie chce jakby to powiedzieć mi działać, nie chce ze mną współpracować, dziad wredny. No i tak. No i zaczynamy myślę chyba grę. Gdzieś czekajcie, coś mi tu nie gra. Oj, chyba coś zwaliłem. Dobra. Dobra. Zaraz wracam. Dobrze, tak więc witam was z powrotem. Tak więc jednak się wszystko dobrze nagrywało, bo ja tutaj mam wyznaczone pole, że w sensie, żeby nie było widać paska zadań i tego wszystkiego. Paska zadań. Tego paska dolnego i tak dalej, tego wszystkiego, bo tam też nagrywam tak, że trzeba wyznaczyć haczyki, gdzie to i jakiej wielkości to ma być. No bo inaczej nagrywać już tego nie mogę. No, więc co, rozpoczynamy, myślę, grę. Najpierw weźmiemy, może coś usuniemy. Tą grę, bo ja wczoraj tylko sobie zacząłem, tak próbnie. I new game, character. I się teraz zastanawiam, kim możemy zagrać. Mam odblokowane 4 postacie. Wiem, to niedużo. Ale jakieś tam są. Myślę, że weźmiemy Grubasa. No, Strongmana. Przepraszam, przepraszam, Strongmana. No i chyba go weźmiemy. Nic nie będziemy... A, jedynie World to możemy zmienić to, że będzie... World size, że będzie huge, duży taki, huge. Duże w sensie, wiecie o co chodzi. Co tu chodzi? No, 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 okej. Huge. Apple. Kotek. Znowu zaczynam dzisiaj. Ja sobie może ściszę głośniki, bo niby jestem na słuchawkach, ale tak naprawdę nie słyszę dźwięków z gry na słuchawkach, tylko na głośnikach. Tam się pewnie spytacie, po co mam słuchawki? Otóż jeszcze się nie umówiłem do fryzjera, mam iść do fryzjera, ale ciągle mi się nie chce. No i tak, to jest mój sekret. Mam Chopina i słuchawki mają przykryć chociaż część, a przód może widać, bo to wcale aż takie nie jest. <laughs> Wiem, te sekrety. To więc poznaliście moją tajemnicę, dlaczego siedzę w słuchawkach teraz.
Chociaż też po części, że dźwięki z gry było słychać, ale teraz powiem wam szczerze, że nie słyszę dźwięku z gry. Tutaj, tak więc... Jest za głośno ciągle. Mam nadzieję, że to będzie słychać wszystko, dźwięki z gry na nagraniu. Jak tak, to przepraszam, Camtasiu. Kiedyś nagrywałem swego czasu, ale to na samym początku. I poradniki też czasami do Cinemy nagrywałem Camtasiu, ale to wiecie. To poradniki to tam. Dźwięków nie potrzebowałam w tle, bo to poradniki w końcu były. Do Cinemy i tak dalej. To więc dobra. O, ty. O, ma ubranko w paski. Ho! Słyszałam, że chyba jak się nażre mięsa, to coś tak rozrywa te ubranie, coś tam, nie wiem. Ogólnie za dobrze na Don't Starve się nie znam. Grać umiem w to nawet, tak. Oczywiście po kilku, już tak po dłuższym czasie przeżyłem chyba 30 dni, pamiętam dokładnie. Ile? 30? Nie wiem. Później zobaczę, może tu wam się screen wyświetli, może, nie wiem. Jak nie zapomnę albo się nie będę lenił, to wyświetli się screen i tak dalej. Dzisiejszy odcinek jakiś za ciekawy, powiem wam szczerze, nie będzie, bo gdyż po prostu na samym początku zawsze jakby się zbiera tylko materiały i to jest wszystko, co się w sumie robi na samym początku w Don't Starve. Więc bym nie liczył dzisiaj na nic co wypowiedź? Nie no. Zawsze mogę wypowiedzieć te słowa, a tu nagle nie mogę. Spektualna... Dupa. Nic aż takiego bardzo ciekawego, co jest z tej gry, ale zbieranie materiałów też jest bardzo ciekawe. Oczywiście. Dobra. Flint by się nam przydał, powiem szczerze. Mówię, głównie będę się żywił tutaj królikami i tym wszystkim, po prostu królikami, bo no króliki to jest dla mnie po prostu najłatwiejsze jedzenie. Bardzo... Jak się zacząłem już ciąć, to już tak będzie pewnie przez cały odcinek. Bardzo się przydaje suszarka do mięsa, gdyż później, jeśli na przykład stracisz życie, to jedno takie mięsko daje ci 8 HP, tak więc to jest nawet dużo i no i się po prostu opłaca. Dzięki temu może i przeżyłem do te 30 czy ileś tam dni, nie pamiętam dokładnie, w Don't Starve i tak dalej. Bo bez tego może i bym nie przeżył. Pewnie bym przeżył, ale krócej. No bo jednak jedzenie kwiatków, no jeden kwiatek to jest jednak mozolna robota, jak nie patrzeć. Ja tego potrzebuję. 12. No, więc tak. Tutaj widzę motylki latają, jak to pięknie. O Jezu!
Ale flintu nigdzie nie widzę, to mnie martwi. Jeśli moja mapa będzie wybrakowany flint, to będzie dupa. Bo flint jednak jest bardzo ważny w tej grze. Stać już na ten. Okej. Boyd. Fajnie on wygląda w tym. Taki dziecko kwiat. Hippies taki. A dobra. Nie wiem, czy jest sens... Nie, dobra, nie będziemy już więcej zbierać tego, gdyż po prostu może nam się zacznie psuć i to nie ma zbytnio sensu, a na razie tyle się nam O, już powoli. O, flint. Jestem ślepy. Myślę, że złapał? Okej. Nie, nie posługuję się strzałkami. Wiem, że można chodzić strzałkami, ale ja wolę chodzić zdecydowanie myszką. Po prostu tak jest mi lepiej. Będziemy ścinać teraz drzewo, co by zrobić sobie ognisko na noc, bo jakoś przeżyć trzeba. O, już wieczór się zrobi, niedługo będzie noc. Moim priorytetem jest chociaż dożyć do zimy i przeżyć zimę. To jest mój główny priorytet. Ale w tą grę bardzo dawno nie grałem, tak więc może i wyszedłem trochę z wprawy w graniu w to. Tak więc wiecie. Ale moim priorytetem będzie dotrwać do zimy. To jest dla mnie najważniejsze. Dotrwać do zimy. I przeżyć tą zimę. Znaczy, dalej też będę się starał przeżyć. Postaram się przeżyć jak na długo, pobić swój rekord. No i tak dalej. Ostatnio kundle mnie zabija, jak już mówiłem, te psy. No bo było ich dosyć dużo, a ja po prostu na taką dużą grupę nie dawałam rady, bo co z jednym się bije, to wiecie, to zabił mnie kolejny. I tak dalej. Bił mnie kolejny, zabił. O, grzybki. Możemy sobie wziąć, nie pamiętam, co im dają. Green cap. Później może sobie jakieś mody doinstaluję do tego, ale jeszcze nie teraz. Dobra. Stać mnie na ognisko? Stać mnie, okej. Ale jeszcze potnijmy sobie drzewo, bo czemuż by nie. Drzewo zawsze się przyda, przecież. To teraz też spację utrzymam, to będzie okej. Okej. Fajnie mu tak się ten... Patrz, tak fajnie, tak mu się beret trzęsie, nie. O, tak o się obróć, o, o. Ach, nie było widać. Czekajcie. Tak, zamiast... Tak mu bercie trzęsie. Ech, nie widać, że tak do dołu jakby schodzi. Ale nieważne. Okej. Weźmiemy jeszcze może sobie karotkę. I zaraz będziemy się rozpalać ognisko, bo będzie ciemno. Z pszczołami też już miałam przeżycia. Lepiej ich nie zaczepiać na razie na tym poziomie, bo to się źle skończy. Miód mają fajny, ale nie. O, zastanawiam się, czy miejsca na kamerze starczy.
Nie, miałem chyba tam 18 minut. Nie wiem, <clears throat> przeżyjemy do końca drugiego dnia. Przeżyjemy. To znaczy, odcinek będzie do końca drugiego dnia i myślę, że wtedy go zakończymy. Ale wiecie, tak będzie. Nie, flint. Mało, jest strasznie mało flinta, albo ja go pomijam. No, póki nie ma nocy. Oby nie było na bagnach, bo tam będzie dupa. Duża dupa. O, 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 o. Tu się jeszcze oświetli, kiedy będzie noc, tak więc spokojnie. Spokojnie. <laughs> Tutaj jak patrzę, fajne miejsce. Gdzie my jesteśmy tak w ogóle? Tak, będzie dużo królików przynajmniej. Nie zginiemy. Tu sobie możemy zrobić jednego trapa. Kiedyś po niego wrócimy. Tutaj ją na przykład sobie walniemy. No. Tam sobie do ognia podłożymy. No i okej. I czekamy sobie, potańczymy. Uga buga, uga buga. Is good fire. A, ty głodny jesteś. Przepraszam. Zapomniałem. Zasłon może się podpalić? Nie, nie może. Okej, to może karotki, bo mam ich więcej. Upieczałem tylko kilka. Wolfgang is better. A, Wolfgang jest lepszy. Oj, zapomniałem jego duży minus. On chyba potrzebuje dużo jedzenia. Czyli chyba musimy jednak tamto zbierać, tamte karotki, wszystko. Ech, tym się nażre już? Nie, no, strasznie mało mu to dodaje. No, bez jaj. Jeszcze zeszło mu. No. A ile ci da berries? Jedna chociaż, albo dwie. Też gunwo daje. I'm mighty! Nie wiem, to się... A! Rozerwał jednak. A tu wygląda jak był dzień. A, jest dzień! Okej. Bez komentarza. Dobra. Najedzony, szczęśliwy, silny. Oj, saving trochę przycięło, ale to nic. Okej. To co, idziemy w sinudal. No, tu jest krańc wyspy. O, bateria, ten. Miejsce na kamerze się skończyło. Robię cięcie. Dobrze, tak więc witam was z powrotem w Don't Starve. No i tak, już naprawiłem, nie naprawiłem, tylko zluzowałem miejsce. Już mam miejsce na 50 minut, czyli na jakieś dwa odcinki. Więc okej. I tak będę nagram tylko jeden odcinek, bo nie chce mi się nagrywać dwóch z rzędu. Kiedy ja go zrobiłem? Nie chce mi się nagrywać dwóch z rzędu, tak więc tak. Włączę sobie stoper, jakieś tam 11 minut chyba trwa, czy 12 ten odcinek, tak więc włączę sobie stoper, za jakieś 8 minut będziemy kończyć.
Wiesz, żeby odcinki nie były za długie, a nie jak z Terrarii 25 minut jeden odcinek, to jest trochę już długo jednak. Dobra. Gdzie ja trapa zostawiłem? Gdzieś tutaj, tak? No, na górę, okej. Jeszcze nic nie wlazło, czekajcie. To już tak popchnę trochę. E? A, to jeszcze nie wyszło w ogóle. Dobra, nieważne. Lecimy gdzieś se dalej, coś nam porobimy. Bo na razie musimy zbierać, w sumie musimy zbierać materiał. Wiem, dzisiaj bardzo się plączę. O Jezu, już mnie gardło boli. <laughs> Za dużo gadam. Okej, chwila ciszy. Myślę, że już się ten... Ogólnie w następnym odcinku zastanawiam się, co będziemy robić. Myślę, że już powoli, jeszcze do zimy nie będziemy się szukać, tylko już powoli będziemy zbierać materiał. Poszukamy cmentarza, żeby już mieć lodówkę i tak dalej, bo to trzeba się wcześniej przygotowywać do tej zimy, bo... No, bo jak nas zaskoczy zima i dupa będzie tak naprawdę... Ja wiem, to jest gdzieś 17, nie pamiętam, który dzień. 17? Chyba. Gdzieś 22, nie pamiętam, któryś, coś w tym stylu z tych dni. Zaczyna się zima, tak więc coś, że trzeba się już powoli szykować już do tego wszystkiego. Zwłaszcza, że on żre na potęgę. Ale coś najlepsze, nie wiem, czy coś się zmieniło ostatniego w tym ostatnim patchu, ale... Czy króliki są w zimę? Jak są, to jest dobrze, tak więc przeżyjemy na bank, ale jak nie będzie, to kaput, umieramy. No. Dobra, karotki, wszystko trzeba zbierać, jak leci. No zobaczcie, już jak mu żołądek spadł. On tyle żarcia potrzebuje, że to mnie przeraża zaraz. Wow! Nie, niezła teleportacja. Z tego końca na drugi w sumie mapy. Już nie powiem, to jeszcze większe. No, a nie, chyba nie. Tam już się kończy. No, nieważne. Flint, flint, flint. Trzeba brać ze sobą. Ciekawe, czy bawoły znajdę, bo by się też przydały. No dobra. O, robi się noc już. Myślę, że to nie będzie po 8 minutach, jak się zrobi noc, po prostu będziemy kończyć i... No i tak po prostu. Coś mi się chce nagrywać, tylko chodzi o to, że jak są już takie materiały po 25 minutach, to już wiem, że nikt tego nie ogląda już dalej. Ja i tak wiem, że nikt tego nie ogląda, ale to inna sprawa. Dłuższych tym bardziej nikt nie ogląda, tak więc... <clears throat> Wydaje mi się, że za długie to nie jest dobry ten... To, że to nie jest dobry pomysł robić za długie materiały i tak dalej. Pamiętam, raz zrobiłem specjal, taki, nie, prawie specjal z Jackboxa, czy tam z Minecraft na modach, co 40 chyba 5 minut miał odcinek, albo pamiętam jak z Minecraft King Pooperem nagrywałem Escape'a, też mi miejsca na dysku zabrakło, nie pamiętam, tam koło godziny jeden ten materiał trwał. O, a wtedy już ja byłem ostro, znowu spać mi się chciało. Teraz już kolejny, tak?
Czy to... Nie, ten sam, ja krążę w kółko. Come on. A wyszło coś? Jest! Mamy króliczka. No sorry, stary. Słyszałam te piski. Dobra. Okej. Może wrócimy na chwilę tam do siebie. No i mogę rozstawić trapa w sumie. A dobra, to wywalić to. It makes me feel, ale... Okej. Patyki? Bierzemy? Bierzemy. Drewno nam starczy? Tak w ogóle starczy. 9 drewna to na spokojnie. I myślę, że w następnym odcinku też poszukałem sobie już miejsca na obóz, bo powinniśmy się już gdzieś osiedlić i po prostu zacząć zbierać materiały i tam je kumulować i tak dalej. Kumulować, jest. Jakie słowa. <laughs> Kumulować. Zbierać tam materiały i je odkładać i tak dalej. Czajcie, o co chodzi. No i dobra. O, kamienie, kamienie, kamienie. Czy mi się wydaje, czy tu gdzieś w pobliżu będzie cmentarz? Nic, nie widzę, bo jest ciemno tutaj. W sensie Don't Starve na ekranie. A okno lekko żaluzje odsłonięte, żeby była dobra jakość wideo. Wideo, nie? Jest! Świnka? Tak! Świnki! Piggy! Ha! Tak więc wiem, że chyba po 20... O, nie umrzemy. Wiem, że chyba po 20 dniach robi się, że te świnki... Oj, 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 oj. Że te świnki zamieniają się w wilkołaki i po prostu... No jest dupa, bo mogą cię zabić i tak dalej. Nie po 20 dniach czy po ilu z nim mieszkania. A dobra, nieważne. Tak więc jest noc, czas najwyższy skończyć ten odcinek. Tak więc, jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. A jak chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał. No i to tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Siema, cześć, do zobaczenia w następnym. Pa, pa!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? In my world, swing and swag, do you understand what I'm talking about? I'm wearing some bling bling made by Gucci, riding a 305 Ferrari. Cross me somewhere in the street, maybe.